Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, w zielony każdy z wiosną gra. Już zima poszła spać za morza, a w naszych sercach radość trwa. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiostki, bratki wiosną nam śle, białe z cukru baranki. Jak zaczarowane małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sękacze, baby wielkanocne i mazurek filutek. Spójrzcie tam pierwszy liść. Według starej recepty babcia barszcz ugotuje. Przyjdzie cała rodzina, mamy święta już dziś. Czas ciepłe kurtki w szafie schować i na naflify ukryć świat. W szufladzie zaśnie czapka zimowa, narty i sanki pójdą spać. Bocian powrócił na swe gniazdo, już leśnych kwiatów czujesz woń, a słońce świeci mocno jasno i żabi rechot słychać z łąk. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiostki, bratki wiosną nam śle, białe z cukru baranki. Jak zaczarowane małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sękacze, baby wielkanocne i mazurek filutek. Spójrzcie tam pierwszy liść. Według starej recepty babcia barszcz ugotuje. Przyjdzie cała rodzina, mamy święta już dziś.